W ten dzień zaduszny jest wielka obfitość słowa. Także to słowo, które usłuchaliśmy przed chwilą, bardzo nam otwiera oczy. Zresztą tego właśnie się domaga. Mówi do nas święty Paweł, sprawdźcie swoje patrzenie. Mówi tak, wpatrujemy się nie w to, co widzialne, lecz w to, co niewidzialne. To bowiem, co widzialne, przemija, to zaś, co niewidzialne, trwa wiecznie. Ktoś by się mógł zapytać, jak się można wpatrywać w to, co jest niewidzialne? Nie. Normalne, że wpatrujemy się w to, co widać. Tam jest takie słowo, które jest trochę szersze w znaczeniu, nie tyle, że tylko patrzcie, ale uważajcie, pilnujcie tego, skupcie się na tym. Skupcie się na tym, co niewidzialne, a nie na tym, co widzialne. Tak sobie pomyślałem, można spędzić tę Eucharystię także w ten sposób, że będziemy patrzeć na to, co widzialne. No właśnie, przejść się po grobach i pomyśleć, jacy szczęśliwi są ci ludzie, którym rodzina postawiła bogaty nagrobek i postawiła kwiaty i postawiła światło. No a potem zobaczyć groby, przy których najwyraźniej nikt się nie zatrzymał, bo są na przykład bezimienne, albo nawet jak są podpisane. Nikogo tam nie było ani dzisiaj, ani wczoraj. Są groby, gdzie krzyż jest złamany, są groby, gdzie odpadła tabliczka. Paweł mówi, nie patrzcie na to. Nie. Można patrzeć inaczej, można patrzeć, aha, tu biskup jest, nie? Tam są księża, jak pięknie są siostry zakonne. Ale są też osoby ze schronisk dla bezdomnych. Tak, jesteśmy taką różną wspólnotą, różnorodną. Paweł mówi, nie patrzcie na to, nie patrzcie na to, co widoczne. To nie ma wielkiego znaczenia. Nie ma wielkiego znaczenia to, czy jesteś biskupem, czy jesteś bezdomny. Nie, nie ma wielkiego znaczenia. Nie ma wielkiego znaczenia to, jak jesteś ubrany.
Nie to, co widać, nie to, co zewnętrzne, mówi Paweł, to przemija. Więc gdzie powinniśmy patrzeć, czego powinniśmy pilnować? No, powinniśmy pilnować tego, co jest niewidoczne. Dlaczego jest niewidoczne? Bo jest wewnątrz. Bo jest wewnątrz. Niszczeje człowiek zewnętrzny, ale ten, który jest wewnątrz, odnawia się z dnia na dzień. Co jest wewnątrz? Wewnątrz jest odnowione serce. Wewnątrz jest serce, które kocha. Miłości nie widać. Święty Augustyn tak pięknie mówił. Ona widzi jego, on widzi nią, ale miłości nie widzi nikt. Miłości nie widzi nikt. No może widać, że są zakochani, ale miłości nie widzimy. Nie? Paweł mówi, wpatrujcie się, pilnujcie tego, co macie w sercu. Pilnujcie tego, co macie w sercu. Tylko to się liczy, tylko to jest wieczne. Czy my dzisiaj jesteśmy na tym ołtarzu bliżej życia wiecznego, czy dalej? Tak naprawdę odpowiedź można odnaleźć tylko w tym widzeniu do środka. Jeśli widzę w sobie miłość, jeśli ją w sobie rozpoznaję, to znaczy, że tak, że noszę w sobie życie wieczne. Zobaczcie, tu nie ma żadnej różnicy, kim jesteś. W każdym stanie, w każdym wieku, w każdej sytuacji życiowej możesz kochać. Nie ma takiej sytuacji, która ci odbiera tę zdolność. Nie ma takich warunków. Nie ma takich zewnętrznych okoliczności.